Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny odcinek z RJ Moda. No i tam w komentarzach od was przewinęło się, abym zagrał Gondorem. Ja już kiedyś bardzo dawno temu pokazywałem Gondor, ale myślę, że nie zaszkodzi, jak po prostu zagramy sobie tym jeszcze raz. W ogóle myślę, że mógłbym po prostu jakby od nowa pokazać wam wszystkie, powiedzmy, że nowe nacje w RJ Modzie. To znaczy one oczywiście nie są jakoś nowe, tylko po prostu są zmienione, chociaż i zdarzają się tutaj nowe, ale to po prostu jeśli będziecie chcieli, to mogę wam te wszystkie rasy od nowa pokazać. Tak więc dajcie znać w komentarzach i też w postaci łapek w górę, czy chcecie po prostu, abym wam te wszystkie nowe nacje, nowe rasy przedstawił. No i tak jak już mówiłem na początku, teraz gramy sobie Gondorem. Ustawiłem sobie jako przeciwników gobliny. Dobra, tutaj na początek wytworzymy sobie takich zwykłych żołnierzy. No i jeśli chodzi o zmiany w Gondorze, no to przede wszystkim jest on oddzielony od Rohanu. Jest to według mnie świetne rozwiązanie, bo wtedy naprawdę bardzo nie podoba mi się to, że w podstawowej wersji gry Rohan i Gondor zostali połączeni. Tutaj są wszyscy oddzielnie. No i jest tu trochę nowych jednostek. Chociażby pierwszy z nich no to są no, pikinierzy, a resztę jednostek po prostu zobaczycie już sobie w trakcie gry. Są nowi bohaterowie, konkretnie 101, Imrahil. Powiedzmy, że wybudujemy sobie dla łuczników jeszcze tutaj koszary. Powiedzmy, że w tym miejscu zaraz chyba sobie te pająki przeatakujemy, tylko niech mi się tutaj jeszcze jeden oddział zrobi. Niech się kolejny już rekrutuje. I w ogóle jakoś tak, kurde, cicho jest. Ja bym troszeczkę to wszystko pogłośnił. Muzyka może być nawet głośniej, żeby fajnie ją było słychać. No i myślę, że teraz będzie lepiej. Dobra, mamy tutaj oddział. Można ich sobie tutaj połączyć w jeden, ale myślę, że to jest nieopłacalne, bo wtedy jakby mamy mniejszą kontrolę nad nimi. A w takim przypadku możemy sobie jedne, wiecie, podzielić ich, że jeden oddział atakuje jednego pająka, a drugi oddział drugiego. Aha, dobra, ale tutaj wyleciało trochę więcej tych pająków, więc no, niepotrzebne to w sumie było, ale dobra, spoko. Tutaj sobie na luzie te pajączki rozwalimy. I po prostu, może nie tak na luzie, bo prawie jeden oddział mi cały rozwalili. Ale tu sobie będziemy mieli dodatkowe złoto na sam początek, więc jest spoko. Przydałaby się kolejna farma, niech będzie tutaj, dostaniemy najwięcej surowców, bo jest jakby 100% wydobycia.
Ja się trochę wody napiję. Ale jest już dość ciepło. Dobra, oni nam to zaraz zniszczą. Mamy łuczników. Za ile oni są? Za 200. No to spoko, możemy sobie nawet ze dwa oddziały tutaj wyszkolić. Moc już sobie wziąłem. Tutaj ulepszenie to nieważne. Mogę sobie zrobić niby Pipina, ale to tak nie za bardzo. A mój bohater jest za 2700, więc dość drogo. Myślę, że sobie zrobimy Faramira, jak będą pieniądze, bo to jest taki fajny bohater z łukiem, mieczem, można sobie przyłączać. A to się przydaje. O, akurat tutaj mamy pieniądze, teraz niech będzie Faramir. Chodźcie tutaj. I jak tu jest z przejściem? Wiecie, chodzi mi, jak się przechodzi na drugą stronę rzeki. Bo gdzieś tutaj... A nie, tutaj nie ma mostu. No dobra, czyli da się ten... Praktycznie wszędzie da się przejść oprócz pośrodku. No, tu ich atakujemy oczywiście, a to znaczy oni nas atakują bardziej, ale musimy się ich pozbyć. Zaraz my też ich przeatakujemy. Nie będzie tak, że oni nas tu będą bezkarnie atakować. No, tutaj sobie bez problemu z nimi poradzimy. I zaraz zaznaczymy sobie te jednostki i po prostu będziemy szli na przeciwnika. Chociaż, nie, no Boromir już będzie, więc spoko. Pójdziemy sobie z Boromirem od razu, na pewno im pomoże. Więc spoko. Jest i Boromir, tutaj, tak jak mówiłem, można sobie zmieniać broń, więc spoko. I po prostu idziemy tędy, bo jeśli on już tędy wysyłał jednostki, no to prawdopodobnie będzie inne też tędy wysyłał, więc przejdziemy się po prostu tak. Jeden oddział sobie zostawimy, nawet ten drugi, co się wytworzy. A tutaj łucznicy się mogą szkolić i powiedzmy, że jeszcze tutaj jeden oddział. To w sumie skoro szkolą się jeszcze inne jednostki, to niech oni tutaj przejdą, będziemy mieli więcej ludzi do ataku. Dobra, mamy budynek. O, tutaj możemy sobie szkolić dodatkowe jednostki. Ale odpuścimy to sobie na razie, nie będziemy na to pieniędzy wydawać. Zobaczcie. Tutaj mamy kolejny budynek do przejęcia. No, więc tak jak już mówiłem na początku, jeśli chcecie, abym wam pokazał po prostu więcej z RJ Moda, żebym pokazał resztę tam, no po prostu frakcji, no to piszcie, pokażę wam Rohan, co tam było, Rohan, Isengard, ludzi ze wschodu i tak dalej, trochę tego jest. Kurde no, ale mnie denerwuje takie coś, wiesz co, odpuścimy sobie te pająki i po prostu żołnierze, którzy są tutaj, się nimi zajmą. Aj, niech budowniczy ucieka.
Mógłbyś się zająć budową kuźni, bo tutaj się robi ulepszenia. A, szkoda, że im nie dałem rozkazu przejęcia tego. Wiecie co? Ja sobie tutaj wieżyczkę postawię, czemu by nie.
We will protect these lands.
Dobra, przejęte to jest to samo, że możemy sobie tutaj jakieś tam jednostki wyszkolić, ale na razie w sumie jest mi to niepotrzebne, nie będziemy na to wydawać pieniędzy, bo jest to dość drogie. A tutaj już jest przeciwnik. No to tego się nie spodziewałem, myślałem, że on będzie troszeczkę dalej. Dobra, zabijemy sobie te gobliny, bo nie chcę na razie przeciwnika atakować z racji tego, że no po prostu jego jakby siedziba mi duże szkody zrobi, po prostu on będzie mnie ostrzeliwał z siedziby. To nie będzie zbyt dobre. Więc zniszczymy sobie te gobliny, stąd będą dodatkowe pieniądze oczywiście. Powiedzmy, że niech mi się tutaj szkolą dodatkowe jednostki, a te, które są tutaj, niech dołączą do moich oddziałów. Chyba jednego budowniczego mi zabili, albo nie. Tutaj się budują dwa budynki, więc spoko, żaden nie zginął. No, jak nam zabiją budowniczego, to jest duża strata, bo on kosztuje 500 zasobów, więc no... Trochę tego jest. Właśnie, to chciałem zniszczyć. I mógłbym sobie te wieżyczki pobudować tak szczerze. To jeszcze tak stoi troszeczkę dalej od siedziby, więc może być. W tym miejscu. I nawet tutaj sobie wybudujemy. Gdzieś mnie atakują. O, przyjęli mi budynek. Ale dobra, trudno. Dobra, my mu tutaj troszeczkę ekonomię niszczymy. A przejmiemy sobie tu z powrotem. A tu są gobliny w ogóle. To nawet nie wiedziałem. Dobra, no trudno. Chociaż wy przecież możecie ich zniszczyć. Tutaj mnie atakują, ale już sobie doślemy dodatkowe oddziały. A i troszeczkę to źle to zrobiłem. Bo ja im, wiecie, kazałem, żeby oni szli tutaj. To tak z łucznikami to nie za bardzo. O, trochę mi zabili tych łuczników, ale już trudno. Tutaj już mamy sporo oddziały. Tu zrobimy sobie, powiedzmy, że te ulepszone miecze, niech będzie. Kurde, jakby go tutaj przyatakować. Naprawdę, na razie nie chcę jeszcze do siedziby podchodzić. <clears throat> O, Faramir jeszcze ponadto może na koniu jeździć. No to już w ogóle on jest naprawdę uniwersalny, jak nie wiem. Wiecie, jak sobie to zrobimy?
Spies of the enemy!
No kurde, no. Nie chcę, żeby oni atakowali, chcę tylko, żeby łucznicy. No w ogóle tutaj nie ma, jakby wiecie, takich budynków do produkcji zasobów. A tutaj jest, dobra, trzeba by... O, troll tutaj jeszcze, kurde, jest. Trzeba go zabić. No, jeszcze ich tutaj połączyłem przez przypadek. Dobra, troll zabity, nie zapity, tylko zabity. Wycofajcie się tutaj, to niszczymy. A wy zniszczcie to. Zrobiło mi się to? Zrobiło, dobra. Warto łączyć jednostki, jeśli kupujecie sobie ulepszenia, bo wtedy tak jakby robicie ulepszenie dla dwóch oddziałów w cenie jednego, no nie? To jest dość fajne. Dobra, zabijemy mu tego budowniczka i się odsuniemy od tej bazy. Bo bardzo dużo ludzi tutaj tracę, masakra jest. Nawet ja sobie ich uleczę. Bo to też tam jednostki, wiecie, z powrotem nam daje jakby. O, wykupimy sobie pancerz. Tutaj ich połączymy, bierzemy sobie ulepszenie. Tych w sumie też można połączyć. I idziemy na naszego przeciwnika oczywiście. Aj, no dobra, jak już zniszczyli, to niech już <laughs> zniszczą do końca. Nie chciałem, żeby tak to było. Bardzo straciłem tutaj teraz jednostki. Ale myślę, że jak tutaj ich doślemy, to oni sobie z nimi poradzą. Znaczy no, ogólnie już po prostu zniszczę przeciwnika. Kurwa mać, no. Ech. Nie chciałem, żeby tak było, no. Dobra, ustawmy się w tych okolicach. W sumie przydałoby się trochę więcej dodatkowych oddziałów. O, tutaj też są dodatkowi. Znaczy nie dodatkowi, tylko nowe jednostki. A są to tacy strażnicy, którzy mogą się przełączać między łukami a mieczami, więc jest to fajne. Patrzcie, znowu to samo. No już kurde, jak oni mnie denerwują. Ja nie chcę, żeby oni tego robili. Znaczy, żeby to robili. Masakra. Przydałyby się płonące strzały, ale to trzeba mieć trzeci poziom, więc na razie nie za bardzo. Ogólnie to musimy sobie zacząć grać na lepszych przeciwników. To jest łatwy bot, jak widzicie jest troszeczkę za łatwo, jeśli ja tutaj to szybko wszystko rozegrałem. A więc myślę, że w kolejnych odcinkach, jeśli będziecie chcieli kolejne odcinki, no to po prostu będziemy już sobie grali na lepszych przeciwników, żeby to było większe wyzwanie.
O, świetnie. Chodźcie tutaj. Wykupujemy tutaj dodatkowe. Dla tych się nie opłaca i dla tych w sumie też. Bo wiecie, tam jest bardzo mało ludzi w oddziale, więc ten zakup ulepszeń jest tak średnio opłacalny. <clears throat> O, spoko. Myślę, że już teraz będziemy sobie atakować na nich. Bo on i tak się nawet nie rozbudowuje teraz już za bardzo. Dla was ulepszenie. No i już atakujemy tutaj, to już można im rozkazać atak. U nich to samo. W ogóle on chyba w siedzibę ciągle strzela, dokładnie. Tak naprawdę to ja mógłbym stać tutaj tym Faramirem i go rozwalić tak z daleka. No ale oczywiście nie będziemy tak robić, jest to troszeczkę bez sensu. No w Gondorze nie ma jakichś takich dużych zmian. Nowe jednostki, no to tutaj tak jak mówiłem, są to pikinierzy oraz ci strażnicy. I właściwie to tyle. Aha, nie, jeszcze w konnicy tam jest chyba jeszcze taka dodatkowa konnica, z tego co pamiętam. Kurde, czemu oni mi atakują to zamiast siedziby? Coś się dzisiaj w ogóle nie słuchają. No i tutaj takie połączenie tych no, mieczników z łucznikami jest takie średnie, bo wtedy ci miecznicy nic nie robią tak naprawdę. Zaraz mnie szlak trafi, bo oni co chwilę atakują ten budynek. Dobra, możemy sobie wziąć jeszcze jakąś umiejętność, ale nic, co nam się przyda teraz w sumie. O kurde, tutaj mi wyskoczyli. O dobra, to użyję sobie tej nowej umiejętności. Patrzcie, co się tutaj stanie. A i po pajączkach. Kurde, ich nie zniszczę w końcu. Wybudujmy sobie tę stajnię. Duży zasięg ma tutaj Faramir. No kurde, no co oni robią? A, oni uciekają chyba. Albo nie, pomagają tutaj tym łucznikom. No to mi się nie udało niestety. Masakra. Dobra, no to zrobimy sobie konnicę jeszcze, czemu by nie? Możemy sobie nawet tutaj troszeczkę albo jakiegoś bohatera. A, powiedzmy, że sobie Aragorna zrobimy. A Aragorn jest naprawdę mocny.
No tutaj na upartego ja bym tymi łucznikami to zniszczył w końcu, ale już sobie tutaj zrobimy chociażby konnicę. No dokładnie, tutaj mamy takich zwykłych gondorskich rycerzy, ale są również rycerze z Dol Amroth. Jest to powiedzmy taka jakby elitarna jednostka, chociaż nie jestem pewien, czy oni nie byli w podstawowej wersji gry. Bardzo możliwe, więc to nawet nie jest nowe. Ale to nie jestem pewien. W ogóle coś tutaj było, że wykryłem jednostkę taką niewidzialną. Możliwe, że gdzieś tu Gollum biega. Ale to już nieważne. Jest konnica, można im ulepszenia sobie kupić. Jest i Aragorn, świetnie. A może zrobimy sobie tutaj jakieś dodatkowe jednostki, które pójdą z Aragornem, żeby on tak sam nie biegł. O, coś mnie tutaj atakują. Aha, łucznicy.
Spies of the enemy!
Ale goblińscy łucznicy są słabi. Ogólnie gobliny mają słabe jednostki. Znaczy no, większość jednostek mają słabych. Ale za to są tani. Kolejny oddział, połączcie się tutaj. Dobra. I powiedzmy, żeby niech mi tutaj jeszcze jeden oddział wyszedł, to sobie ich połączymy i będzie spoko. Dokładnie. I myślę, że mogę sobie tutaj z powrotem zaatakować. Myślę, że teraz już będzie spoko. Jeszcze jak mi ta konnica tutaj dojdzie, to już w ogóle będzie. Którędy on idzie? Ogólnie którędy oni idą, bo jakoś tak dziwnie chodzą. No, Aragorn sobie pobiegł jakoś tędy, no spoko, niech mu będzie. Nie wiem, czy to będzie bliżej, czy nie, no ale... Jak tak sobie wybrał, no to spoko. O kurde, zaatakowali mnie tutaj. Na szczęście tą wieżyczkę miałem tutaj postawioną, więc spoko. Możemy sobie tutaj wzmocnić mury. No, tym się już nie będę zajmował, szczerze mówiąc. No i wy do ataku tutaj. I wy w sumie też, chociaż wątpię, żeby oni tutaj doszli. Aha. Dobra, nie kliknąłem do ataku jednak, tylko żeby sobie tutaj podeszli niestety, ale dobra, nic w sumie nie szkodzi. Mogę ich tutaj wszystkich tak uleczyć porządnie. Ogólnie to sobie ich zaznaczę. Spoko, siedziba zniszczona, to teraz wystarczy tylko mu budynki doniszczyć.
Wow, Aragorn ma już czwarty level, świetnie. Znaczy i tak mi się to już nie przyda, bo wygraliśmy. Dobra, no tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Dajcie mi znać, czy chcecie właśnie, abym przedstawił wam po kolei wszystkie nowe frakcje, czyli tam, tak jak już wspominałem, Isengard, Rohan i tak dalej, Ludzi Wschodu. Jeśli tak, no to napiszcie to w komentarzach lub po prostu zostawcie łapki w górę. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.